Boom! Cześć, siemaneczko, moi drodzy. Dzień dobry w zasadzie, że tak powiem. Widzicie dzisiaj Dawidek elegancko, odświętnie ubrany, ta dzisiaj sprawy organizacyjne chciałem być na kanale. A więc co, moi drodzy, pierwsza sprawa organizacyjna, w ogóle witam was wszystkich serdecznie, siemaneczko, siemaneczko. Powiem tak od razu, rusza projekt, rusza nowy projekt. Moi drodzy, rusza nowy projekt, którym jestem sam organizatorem i sam go wymyśliłem. Pomaga mi drugi organizator również, Kacperciak, którego już dobrze znacie z kanału poprzedniego i w ogóle. Zapoczątkowałem ten pomysł ogólnie. Pan Kacperciak powiedział, że pomaga, wszystko i tak w ogóle i wiecie, o co chodzi, nie? I mamy, moi drodzy, taki plan. Mamy taki pomysł, żeby zrobić sobie ogólnie federację na Discordzie taką, gdzie będziemy mogli się na, na bić po prostu na słowa, moi drodzy. Będziemy się mogli bić na słowa i kulturalnie to po prostu jakąś swoją, nie wiem, czy agresję, czy cokolwiek po prostu przedstawić w taki sposób, że kulturalnie wyjdziemy na przykład do pojedynku, yy, na przykład ja kontra ktoś, wyjdziemy, napieprzamy się po prostu yy, trzy, tam nie wiem, na przykład, no obojętnie, napieprzamy się ja, ty, ja, ty tam po kilka wersów w ogóle do bitu, takie wiecie, coś jak W B W Freestyle, tylko że po prostu na, na internecie, to i na Discordzie ogólnie to będzie wszystko zapoczątkowane. <coughs> O Jezu, przepraszam. I będziecie, moi drodzy, mogli się również sprawdzić. Oczywiście powiem tak, nagrody, nagrody oczywiście będą. Za pierwsze miejsce, za pierwsze miejsce będziemy płacili, moi drodzy, także to już jest naprawdę poważne, wiecie, o co chodzi. To już nie są jajca, że o nie wiem, za, za kurde, nie wiem, za, za jakąś gierkę czy coś, tylko to już naprawdę wchodzą w tą federację, to wszystko wchodzą pieniążki, nie? Także będziemy o to naprawdę tutaj starali się, żeby to podwyższyć po prostu wszystko do góry i w ogóle, i żeby to wypaliło po prostu, moi drodzy, nie? Wiecie, o co chodzi. I chciałem się was w ogóle spytać, czy kto w ogóle na początku by chciał zapoczątkować i wzbić się, yy, wzbić tą federację do góry, kto by chciał zapoczątkować i wystąpić w tych bitwach, moi drodzy widzowie. Wymagania są tylko takie, że trzeba, że trzeba być po prostu i trzeba mieć w miarę, nie trzeba, trzeba mieć po prostu mikrofon, żeby było słychać, no wiadomo, o co chodzi, nie? Wiadomo, o co chodzi, moi drodzy, także no mówię, pytam się was, kto by chciał w ogóle takie coś, chciałby w takim czymś wystąpić w pierwszej edycji ogólnie. Osiem osób myślę, że będzie gitara. Osiem osób, jeżeli się zgłosi. Ja będę sędzią oczywiście, także wiecie, układziki tam. <laughs> Oczywiście nie, żartuję, żartuję. Będę sędzią po prostu, planuję jeszcze wziąć dwójkę sędziów, żeby było porówno, żeby to nie było tylko na mojej sympatii czy coś. Wziąć sobie po, po prostu sędziów, do bitu nawijać Kto by chciał, niech pisze w komentarzu. Mówię, nagrody będą oczywiście, za pierwsze miejsca są nagrody pieniężne. Może nie jakieś takie duże sumy, ale z-, zobaczycie sami po prostu, nie? Oczywiście to nie będzie też je-, literka jednocyfrowa, nie? Także tam wiecie, żeby nie było, nie? Także mówię, kto by chciał z was, napiszcie w komentarzach, moi drodzy, kto by chciał z was wystąpić takim czymś. No i co, mam nadzieję, że ta federacja i to wszystko wypali i będziemy mogli się po prostu wyładować tam jakąś agresję przez ten taki kulturalny sposób. Kulturalny. Każdy już będzie chciał na swój, jak to ma po prostu, wiecie o co chodzi, nie? Kto chce, to, to, to tak samo sobie sam nawinie i tak dalej. Mam nadzieję, że ta federacja ogólnie wys-, wyskoczy, uda się, będzie wszystko dobrze w niej. Także chciałem powiedzieć wam, że zapoczątkować ten plan. My już staramy, my już od tygodnia naprawdę, bo nie wiem, kiedy ten filmik pójdzie, ale chyba jeżeli ten filmik pójdzie, kiedy pójdzie, to od tygodnia już, moi drodzy, pracujemy. Mamy stronę zrobioną na Facebooku, mamy zrobione już, yy, Instagrama i planujemy teraz robić po prostu, zareklamować to jakoś, nie? Także ja też główną część reklamy chciałem po-, przedstawić to w ten sposób na swoim kanale. I piszcie, moi drodzy, czy jesteście w ogóle, czy to, jak wam się w ogóle ten sposób i pomysł podoba, żeby takie coś zorganizować. I powiem tak, że jeżeli w-, pomożecie, jeżeli organizacja pójdzie do góry, będzie miała, prosperowała, że będzie po prostu, będzie na to chęć i ludzie będą chcieli, chcieli to również oglądać, chcieli w tym występować. Ściągamy różnych youtuberów, ściągamy wszelakich różnych youtuberów, czy Isamu, czy Nitro, moi drodzy, to wszystko jest po prostu do org-, do uzgodnienia, zorganizowania. Także tak, nawet i ty będziesz mógł wystąpić przeciwko Isamu i, i po prostu, nie wiem, jeżeli nie miałeś jakkolwiek, czy coś tam, czy z jakimś innym po prostu youtuberem, nie? Po prostu nawet takim, nawet możesz go pokonać. I będzie takie wow po prostu, nie? Mówię, tylko trzeba mieć dobrą nawijkę po prostu, no i, i spontan, to jest czysty spontan, nie? Także mówię, jeżeli jesteś zainteresowany, mój drogi, pisz komentarze, ja tam się na pewno odezwę w komentarzyku, co i jak, gdzie pisać. Na pewno będzie, będzie yy, link pod, yy, pod, to się panie wytnie, ok? Na pewno, moi drodzy, będzie link pod filmikiem do strony ogólnie, do Instagrama. Myślę, że również tam będziemy dawali róż, również różne zdjęcia z tego, jak nam idzie po prostu, co robimy. No wiecie, o co chodzi, takie z życia po prostu, żebyście wiedzieli na bieżąco również też. Będziemy też ustalali godzinki i wszystko, losowania czy coś.
No i co, moi drodzy, kto jest zainteresowany, niech pisze komentarze. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, takie coś. My będziemy również szukali różnych ludzi, różnych wszelakich maści youtuberów. I co? Mam nadzieję, że to wszystko wypali. Piszcie komentarze, kto jest zainteresowany. Piszcie też, o co, co o tym sądzicie. Trzymajcie się, moi drodzy, życzę wam miłego dzionka, czy tam kiedykolwiek to oglądacie. Trzymajcie się. No i co? Mam nadzieję, że do usłyszenia już na Discordzie, co? Wariaty. <laughs> Kłaniam się nisko po same uzisko. Siemaneczko!